Witajcie, moi drodzy, dzisiaj taki temat, który wrzucam, a pojawił mi się na gorąco, a mianowicie tolerancja, bo to <laughs> jeśli mówimy o samorozwoju, to kolejny z, z jej odcieni. Otóż to jest takie proste, bo chcesz się nauczyć tolerancji, to wyjedź do innego kraju, a zobaczysz, ile rzeczy jest dla ciebie inne i odmienne. I największą umiejętnością i jednocześnie trudnością jest po prostu to zaakceptować. Ja jestem w Egipcie, jestem w tym Egipcie po raz siódmy już w sumie i za każdym razem widzę jego inne odcienie, ale niezmienne <laughs> Egipcja, u Egipcjan jest to, że starają się w inny niż w Europie sposób być bardzo pomocni i, i mogą tą, tą swoją postawą zrażać. No i najtrudniejsze w tym jest właśnie to zaakceptować. Podam Wam przykład. Postanowiłam dzisiaj ponagrywać różne materiały, ponieważ mam czas, mam, mam, mam przemyślenia i mogę na spokojnie podzielić się z Wami w naszej grupie różnymi tematami, które do mnie przychodzą. I Wy, i uwierzcie mi, że jest niezwykle trudno na terenie nawet dużego ośrodka, czy na ulicy, nie, a już nie daj Boże na ulicy, znaleźć takie miejsce, gdzie jest w miarę cicho, tak żeby nikt nie przechodził i Ci nie przeszkadzał. Oczywiście ludzie są na wakacjach, więc mają prawo, krzyczą, są głośni, ale Egipcjanie mają taką naturę, że zawsze muszą poczuć się w jakiś sposób ważni. I udało mi się po dwudziestu minutach poszukiwań znaleźć miejsce z tyłu budynku, zupełnie nie w tej strefie, w której są turyści, to jest tylna część budynku, było tam porozwalanych pełno różnych starych łóżek, taka część trochę gospodarcza, ale było tam przecudnie, cicho, praktycznie nie było żadnego człowieka, nie wiał wiatr i mówię, jest, jest to idealne miejsce do nagrań. No i co? Udało mi się nagrać jeden filmik i po piętnastu minutach przyszła już ekipa, która powiedziała, że nie wolno mi tutaj nagrywać i muszę sobie iść gdzie indziej, czyli tam, gdzie są wszyscy ludzie. E, mają też taką naturę Egipcjanie bardzo... E, może to jest związane z tym, że, że tak bardzo chcą. Ja tego nie oceniam w skali, że muszą zarabiać, bo muszą, tak jak każdy, ale na przykład totalny brak wyobraźni w takich sytuacjach. Klasyczna scena wieczorem na tym pięknym deptaku, który, który jest tutaj w mieście. Można sobie pobiegać kilkanaście kilometrów, a ponieważ oboje z mężem lubimy biegać, to wieczorami takie, takie biegania sobie uskuteczniamy. Generalnie zasada jest jedna. Jesteś ubrana i ubrany na sportowo, masz zegarek sportowy, krótkie spodenki, bluzeczkę, widać, że biegniesz. Nie zmienia to faktu, że co pół minuty podjeżdża do ciebie taksówka, sztrąbi i pyta cię, czy na pewno nie jesteś zainteresowany taksówką. To są takie małe, śmieszne wrzutki.
które wymagają dużej akceptacji i szacunku po prostu do innej kultury, co naprawdę nie jest łatwe. I jak ktoś mówi tak łatwo i luźno, że on nie jest rasistą, to trzeba się dobrze zastanowić, co się mówi, bo są ludzie, którzy w takich sytuacjach reagują wrogo. A tak naprawdę pamiętajmy, że będąc w innym kraju, to my się musimy przystosować do tego, jakie tutaj panują zasady, a nie oni do nas. To na pewno. I z tematem tego, jak to jest z innymi kulturami, związane jest też coś, co może kogoś, kto jest tutaj na grupie, zainteresuje, czy kogoś, kto mnie słucha. Mianowicie coraz częściej polskich menadżerów i firmy dotyka coś, co nazywamy wielokulturowością. Kiedyś tego nie było. Kiedyś przed menadżerem były stawiane zupełnie, znaczy no nie zupełnie inne, ale oprócz tych celów, które on ma, czyli delegowanie, komunikacja, budowanie zespołu, weryfikowanie, monitoring, wspieranie, edukacja, te wszystkie kompetencje menadżerskie są mega ważne, ale teraz dochodzi jeszcze coś innego. Teraz jeszcze musisz umieć zarządzać zespołem wielokulturowym, bo takie w wielu miejscach już funkcjonują i w Polsce jest ich coraz, coraz więcej. I w zeszłym roku w styczniu, kiedy byliśmy z moim mężem na maratonie, bo dużo podróżujemy też biegowo, byliśmy w Dubaju, tam gdzie pracuje jego kolega w, w koncernie, w oddziale koncernu duńskiego, który ma siedzibę również w Dubaju. Mieszkaliśmy u niego, opowiadał nam wiele różnych ciekawych rzeczy. Ja go też podpytywałam, jak on sobie radzi, no bo dla menadżera z Europy zarządzanie zespołem wielokulturowym może być naprawdę zaskakująco trudne. I on na przykład ma w swoim zespole pięciu Hindusów, ludzie, którzy są na wysokim poziomie rozwinięcia, wykształceni, są inżynierowie, są inżynierami i pracują w tejże firmie. Natomiast ich podejście do pracy jest zupełnie inne i jeżeli ten kolega Krzysiek mówi im, że jest poniedziałek, mają spotkanie i mówi na przykład, że na piątek mają przygotować jakieś zestawienie, czyli jest zadanie do wykonania, a potem do odbioru, to ich odpowiedź w pierwszej chwili jest inshallah, czyli jeśli Bóg pozwoli. I teraz dyskutuj z czymś takim. Musisz to po prostu przyjąć. Także tych, tych takich różnych wielokulturowych rzeczy jest dużo i to jest, i to jest niezwykle ciekawe i po raz kolejny to podkreślę, wymaga bardzo dużo szacunku i akceptacji, żeby umieć się w tym, umieć się w tym odnaleźć. Pozdrawiam Was ze słonecznego Egiptu. Jest to fajna lekcja <laughs> pokory po raz kolejny. Uwielbiam podróżować, spotykać innych ludzi, a też bardzo lubię im się przyglądać i obserwować. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Cześć, Tatiana.